Towarzysze, pojawiły się groźby, że jeśli nie pójdę do fryzjera, dopóki nie pójdę do fryzjera, to ludzie będą bojkotować kanał, więc nie chcę, ale muszę, ale propaganda komunizmu jest najważniejsza. Uległem. Yy, macie tutaj odświeżonego towarzysza Michała. Yy, no dobrze, a chciałbym tutaj powiedzieć o tym, co się dzieje na świecie, a dzieją się rzeczy smutne. Mianowicie yy, Julian Assange, autor por- portalu WikiLeaks, dziennikarz ujawniający różne przekręty świata zachodniego, w tej chwili jest torturowany w brytyjskim więzieniu, traci zdrowie, traci włosy, starzeje się, nie może mówić na rozprawie sądowej. No, są to wszystko jakby objawy tego, że najprawdopodobniej Assange w tym więzieniu jest torturowany lub tutaj szprycowany narkotykami. No, w ty, więc w tym momencie, kiedy bojownik o wolność słowa, który powinien dostać pokojową Nagrodę Nobla, jest e, trzymany w brytyjskim więzieniu, to w tym momencie pojawia się informacja, że nowy minister Republiki Południowej Afryki e, łaskawie postanawia tutaj e, rozwiązać sprawę Janusza Walusia i wypuścić go z więzienia, bo Waluś już odsiedział dwadzieścia pięć lat. Więc ja w tym miejscu oczywiście no, nie mam wpływu na to, na postępowanie rządu R P A, ale za to mam, mam nadzieję jakiś tam, no, chciałbym mieć wpływ tutaj na obywateli polskich, a ponieważ no, mamy nowy komitet Lewica w parlamencie, który to niespecjalnie wie, co w tym parlamencie ma robić, który nie wie, jakie ustawy ma zgłaszać, no to ja wam tutaj proponuję pierwszy projekt ustawy: odebrać prawa obywatelskie Januszowi Walusiowi. Niech się Janusz, Wa-, niech Janusz Waluś przestanie być obywatelem polskim. To można przegłosować w parlamencie. Janusz Waluś uciekł z Polski. Janusz Waluś skompromitował dobre imię Polaka, e, przystępując do organizacji rasistowskiej, e, takiego e, właśnie obrońców apartheidu, taki właśnie południowoafrykański Ku Klux Klan. Janusz Waluś zamordował z zimną krwią Chrisa Haniego, przywódcę południowoafrykańskiej partii komunistycznej. Więc no, to już by było za dużo. No. To, że obecna władza tutaj gloryfikuje zbrodniarzy, takich właśnie jak ten Bury, takich jak tam ci, ci inni żołnierze wyklęci, no to To są zbrodniarze, z którzy dzisiaj stają się bohaterami, ale na szczęście no to oni umarli jak zbrodniarze i, i nie doczekali tutaj swojej gloryfikacji. No nie chciałbym, bardzo bym nie chciał, żeby ten Janusz Waluś kiedyś wrócił do Polski i, i w roli takiego bohatera, ostatniego wyklętego jeszcze, nie wiem, wchodził, nie daj Boże, do polityki. Więc Janusz Waluś uciekł z Polski, niech stanie się bezpaństwowcem, niech zostanie mu odebrany polski paszport i niech nie ma prawa tego R P A opuszczać, chyba że jakiś inny kraj będzie chciał go przyjąć. W każdym razie posłowie lewicy, Zandbergi, Biedronie i inni jutro tutaj zgłaszać projekt ustawy w imię, w imię antyrasizmu, w imię ewidentnej jakiejś takiej ludzkiej godności. Janusz Waluś przestaje być Polakiem. Janusz Waluś nie ma wstępu do Europy, nie ma wstępu do strefy Schengen. Niech Janusz Waluś resztę swojego życia spędzi w R P A. Pozdrowienia, towarzysze.